Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie siódmy odcinek zrobienia silników z plasteliny. Wiem, że lubicie tę serię. Nie wiem, czy lubicie, ale jeśli lubicie, to dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, to też dajcie łapkę w górę. No. Wiem, że ta seria jest też prosta, więc łatwo się nam to wszystko, te odcinki robi, więc... Bo tak jak miałem kiedyś robić odcinek, którego się nie pojawił w sobotę, to wiecie, było za trudne dla mnie do zrobienia, więc nie udało się. No i tak jak mówię. A takie odcinki to są proste do zrobienia i na nie czas jest. Przepraszam, że jest tak ciemno, ale no, <laughs> tak zeszło, że ja dzisiaj jeszcze czyściłem chyba około 14 czyściłem jeszcze w akwarium i wkładam taki kamień. Zaraz wam pokażę kamień. Czekajcie. Nie wiem, czy widzicie kamień, ale tam jest w akwarium. Po tej stronie, gdzie mój palec jest kamień. I dzisiaj go wkładałem i ogólnie dzisiaj przy tym akwarium robiłem i to tak zeszło, bo dzisiaj dość późno obiad zjadłem, a mogłem to wcześniej niby zrobić, jak mam akwarium nie ten, to ten. Mogłem to jeszcze ten, ale ja dzisiaj dość późno obiad jeszcze jadłem, to jeśli bym tak późno nie jadł obiadu, to pewno by byłoby jeszcze widno, bo wtedy pamiętam, że jeszcze było. Tylko dopiero później zaczęło. No bo już taka <laughs> trochę późna godzina. Jest 17:01. 17:01 to trochę późno, no ale 17:01 to trochę wcześniej jak na ciemność, ale no my już mamy godzinę przestawioną, więc nie wiem jak wy, ale my mamy godzinę przestawioną, więc także no. No. No także no, co? No, tak mówię, no. Ten odcinek nie dało się nagrać wcześniej. Tyle. No. Jeśli już umiecie te silniki robić sami bez filmów, to piszcie oczywiście tak.
A jeśli nie, no to nie piszcie nic. Albo piszcie na przykład, jeśli chcecie, możecie napisać mi też jeszcze nie. Albo jeszcze za bardzo nie. To też możecie. Zrozumiem oczywiście, bo ja tam codziennie sprawdzam, czy macie jakieś wyświetlenia. Jeśli oczywiście tak, to jeśli obserwujecie mnie, to fajnie. Oczywiście kanał będzie cały czas dostępny, bo są takie niektóre kanały, które już przestały nagrywać. Ale mój kanał będzie cały czas czynny i dostępny, więc myślę, że za rok dalej tutaj nowe filmy będą. Takie na przykład 9 minut temu. To takie filmy będą się pojawiać. Bo on będzie cały czas dostępny, ten kanał. Ten kanał nigdy nie opuści mnie. Jeśli mnie nie wywalą z konta, to wszystko pójdzie sprawnie. Jeśli mnie wywalą z konta, to <laughs> spróbuję się jakoś wylogować tam i będzie. Ale ogólnie kanał będzie cały czas dostępny. Zawsze będzie dostępny. Ja go raczej... A jeśli mnie wywalą z konta, to spróbuję się albo zalogować, albo po prostu zrobię nowy kanał i tyle. Tak to będzie. Dobra. Nie wiem, dość późno. Ciekawe, czy podobał wam się na monetach film. Jeśli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę, a jeśli nie, to nie daj. To możecie dać w dół, ale myślę, że na pewno wam się coś takiego spodoba, bo wczoraj wrzuciłem taki filmik właśnie. Oczywiście ja teraz spróbuję to wam nadrobić trochę, bo jeden film, dwa filmy jesteśmy wcześniej trochę, bo jeśli teraz ten film w sobotę i w piątek by się pojawił, to mielibyśmy około 46 filmów, a jeśli by się nie pojawił, no to mamy teraz, jak wrzucę ten film, to będziemy mieli 43. Teraz mamy 42. Akurat niedawno właśnie skończyłem 30, w sensie 30 filmów skończyłem. Chodziło mi w sensie, że skończyłem skończyłem 30 w ogóle, tam przy tym w sensie 30, że filmów. Niedawno skończyłem 30 filmów. W sensie chodziło mi, że teraz właśnie niedawno miałem 40, w sensie niedawno, właśnie niedawno już tutaj się pojawiło 40 filmów. Niedawno się tutaj pojawiło 40 filmów. Czekajcie, bo mi tutaj gaśnie wszystko. No. Niedawno właśnie skończyłem 30 filmów w ogóle, w sensie 30, w ogóle na liczbę 30 filmów niedawno, bo niedawno było już dopiero 37 filmów, teraz już 43. Dobra. Tak ogólnie, w sensie, no. Tak ogólnie. Teraz przełożyłem właśnie sobie już. Tak, mam film. Ogólnie. No ogólnie to dlatego nagrywam tak dużo tych filmów, bo ciekawe te filmy są w ogóle. Myślę, że też wam się podobają, a w silnikach też takie proste są trochę. Skończyłem w sensie... To co przedtem mówiłem, skończyłem to było, chodziło mi o filmy, że skończyłem 30 filmów niedawno. I niedawno pojawiło się tu 40 filmów. Niedawno zniknęło tutaj, zniknęło, chodziło mi w sensie, że chciałem powiedzieć, że zniknęło tu niedawno 30 filmów. W sensie zniknęło zniknął numer 30 i teraz pojawił się numer 40, więc o to mi chodziło, że niedawno tu zniknął już numer 3, a pojawił się 4. 4, 2 na razie, 42. Okej, no. Dobra. Może kiedyś zrobię jeszcze taki filmik, co nie robimy silnika, tylko składamy go, czyli częściami jakby. No fajnie by było. No i patrzcie, już silnik gotowy. Wy to niewyraźnie widzicie chyba przez tą lampę. Ale o. Tak wygląda silnik. No. U mnie to wszystko ładnie wygląda, tak przez tę lampę tak dziwnie jest i silnik jest niewyraźny. Dobra, wkładamy tam z powrotem, tam z powrotem, tam z powrotem.
Z powrotem, z powrotem. Dobra. Dobra. Sprzątniemy i wam znowu powiem coś tam ciekawego. Też znowu, jak ostatnio wam mówiłem ciekawostki, to też teraz powiem. Również, tylko teraz już powiem wam aktualne rzeczy, które wydarzą się. Nie to, co to kiedyś o tym coś ściemniłem o filmie, który miał się pojawić, a się nie pojawił jednak. No to było ściema taka po prostu moja. Ściema, bo tak mówiłem, ciężko mi było coś wyciągnąć z głowy tam. No i wiecie, jeden się zajmował tym, drugi tym. I nie dało się myśleć, no bo jak? Baterii mam mało w telefonie, więc mi to cały czas kamera gaśnie. Ale dobra. Dobra, wkładam sobie i jeszcze powiem takie kilka rzeczy, które mają być. Które niedługo mają być. Dobra. Pogaszę tutaj wszystkie lampki i w ogóle powypinam. Jeszcze pokażę dosłownie, jaki kamień mi chodziło. Jak widzicie, teraz nie słyszycie wodospadu, bo właśnie wodospad zniknął stamtąd, a wodospad mianowicie jest tam. To jest właśnie ten kamień. To jest, jak widzicie,